Dzień dobry, kochani. <laughs> Jeszcze raz. Dzień dobry, kochani. O! Ja daję energię, wy dajecie energię. Wszyscy dajemy energię. Słuchajcie, zrobimy szybką akcję. Ten, kto siedzi samotnie, niech znajdzie sąsiada. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dosiedliście się? Spokojnie. Szybka akcja, szybki eksperyment społeczny. Będę was cytować w różnych badaniach. Pierwsza rzecz, połóż rękę na ramieniu swojego sąsiada. Połóż rękę na ramieniu. Słuchaj, jak jest sąsiadka, to na ramieniu. Na ramieniu. Już? Trzymacie? Dobra. Trzymamy. Zamknijcie teraz oczy. Zamykamy oczy, tak. Jest ciemno. To jest fajnie. No i jak już to zrobiliście, to pomyślcie o swoim najlepszym, najbardziej ukochanym marzeniu. Zrobiliście to? Tak? Wasz mózg przesyła to marzenie do sąsiada. I co ten sąsiad ma zrobić z tym marzeniem? Sfinansować je. I porozmawiajcie z nim na ten temat i to będzie powód do networkingu dzisiaj. Kto marzył? Kto marzył o wyspie, palemkach? No widzę, że prawie wszyscy, tak? Coś takiego na resztę życia. Niektórzy przechodzą na emerytury w wieku 25 lat z miliardami na koncie, milionami, które zarabiają sobie codziennie. I tak na dobrą sprawę w kontekście sztucznej inteligencji bardzo wielu z nas o czymś takim marzy. Siedzimy sobie, leżymy na wyspie, na leżaczku, popijamy drinki z palemką. Codziennie otrzymujemy powiadomienie z naszego banku, że przybył nam kolejny milion dolarów, euro, funtów, czego chcemy na koncie. Ta sztuczna inteligencja dokonuje najpierw zbierania potencjalnych leadów na nasz produkt, dla ułatwienia dodam produkt cyfrowy, książka, film, gra komputerowa.
Sztuczna inteligencja dokonuje szybkiego scoringu tych leadów, później wysyła automatyczne wiadomości, buduje automatyczne reklamy w mediach społecznościowych, ale nikt dzisiaj reklam nie chce oglądać, wszyscy chcą oglądać content organiczny, w związku z tym ta sztuczna inteligencja również tworzy content organiczny w oparciu o algorytmy, które ściągają największe zasięgi, ściągają największą uwagę, buduje to wszystko w określony sposób zaangażowanie. Później oczywiście ta sztuczna inteligencja doprowadza do tego, że po scoringu leadów te leady kupują nasze produkty, automatycznie wchodzą pieniążki, automatycznie są wystawiane faktury, system automatycznie wie, że to już jest nasz klient, w związku z tym pojawia się kwestia jego obsługi dalszej, skoro już kupiłeś tę książkę w formie e-booka, może zainteresuje cię kolejna część, może zainteresuje cię gra oparta na tej książce, a może chciałbyś obejrzeć film związany z tą książką, a może odwrotnie. Kto wie, jak będzie wyglądał za jakiś czas konsumpcja przez nas określonych mediów cyfrowych. Być może Netflix, czy wchodzący pewnie za jakiś czas na rynek Disney, właśnie zamieni się w tego rodzaju platformę, gdzie będziemy nie tylko oglądać filmy, ale będziemy kupować książki, będziemy kupować gry, czy będziemy kupować wszelkiej maści media cyfrowe. Natomiast tak na dobrą sprawę zaczynamy się zastanawiać, czy rzeczywiście ta wizja, o której niektórzy marzą, czy niektóre startupy marzą, że ta sztuczna inteligencja będzie za nas wszystko robić, będzie tworzyć za nas w zasadzie cały biznes, jest pewnym takim, myślę, pytaniem, które sobie bardzo, bardzo często zadajemy. Bo dzisiaj wychodzimy z takiego założenia, że okej, co sztuczna inteligencja może zrobić, żeby nam ten biznes ułatwić? Co ta sztuczna inteligencja może zrobić, żeby model marketingowy, który nasza firma sobie wymyśliła, był skuteczny z jednej strony, ale z drugiej strony, żeby był bardzo efektywny. Tak na dobrą sprawę cała sfera influencer marketingu jest pewnego rodzaju odpowiedzią za rosnącą nieskutecznością jak gdyby klasycznych mediów, bo dzisiaj w zasadzie się zastanawiamy, mając w swojej kablówce 200 czy 300 kanałów telewizyjnych, co tak na dobrą sprawę my oglądamy. Czy oglądamy bloki reklamowe, które są przetykane filmami, czy trochę wygląda to inaczej, tak? Podobna sytuacja wygląda w internecie. W związku z tym pytanie brzmi, czy sztuczną inteligencję jesteśmy w stanie zaprząc tylko i wyłącznie do kwestii budowania kolejnych zautomatyzowanych reklam, czy ta sztuczna inteligencja może wytworzyć określone wartości, które będą rzeczywiście dla nas interesujące. Pierwsze próby już były. Jedna z firm samochodowych wymyśliła sobie reklamę, która została w pełni zaprojektowana przez sztuczną inteligencję. Ta reklama, umówmy się, była taka sobie. Tak na dobrą sprawę główną rzecz, która przyciągnęła uwagę do tej reklamy, to było właśnie to, że reklama została zaprojektowana przez sztuczną inteligencję. Tak na dobrą sprawę zastanawiamy się również nad tym, co się stanie, jeżeli rzeczywiście ta sztuczna inteligencja nas z tego biznesu wysiuda. Tak? Dojdzie do jakiegoś wniosku, że tak na dobrą sprawę jednostką, która przeszkadza w zarabianiu przez tą sztuczną inteligencję pieniędzy, jesteśmy po prostu my, czy jest sam człowiek. Czy wizja robotów z palemką za jakiś czas, które będą odpoczywać na jakichś takich wyspach i popijać może nie alkohol, ale jakiś gatunek oleju z palemką, jest jakąś taką wizją przyszłości. Na ile człowiek w tym obszarze sztucznej inteligencji będzie jeszcze jej do czegoś potrzebny. Jak myślicie, ilu ludzi w Polsce w ogóle słyszało o sztucznej inteligencji? No strzelajcie. Ile? No ile? Rzucajcie kwoty. No, ktoś, kto powiedział 80, jest blisko. Aż 92% w ogóle słyszało to pojęcie. To jest naprawdę dużo w Polsce. To są badania IBM-u, które były robione pod koniec ubiegłego roku. Więc ten poziom rzeczywiście jest konkretny. Natomiast jak myślicie, ilu ludzi w Polsce miało w ogóle do czynienia ze sztuczną inteligencją? 15 słyszałem, to akurat było blisko, tak? 23%. Oczywiście kwestia jest to pytania, ilu Polaków w ogóle rozumie sztuczną inteligencję, tak? Czy dla nich sytuacja, w której Facebook oznacza nas już automatycznie nasze twarze, czy to jest sztuczna inteligencja, czy nie, tak? Więc tutaj może się pojawić tego typu kwestia. Natomiast jak myślicie, bo to jest bardzo ciekawe pytanie, czy my oczekujemy czegoś od tej sztucznej inteligencji w kontekście szerszych zastosowań? Czy chcemy tą sztuczną inteligencję konsumować? Jak myślicie, ile procent Polaków uważa, że chce konsumować sztuczną inteligencję? 70, inne typy? 50, 80. Czyli zauważcie, z jednej strony jesteśmy otwarci, z drugiej strony rzeczywiście trochę się tej sztucznej inteligencji obawiamy. Tutaj były kiedyś takie badania, które były prowadzone przez Akademię Leona Koźmińskiego, gdzie stworzono dwa boty. Jeden bot był typowo tekstowy, natomiast drugi bot przypominał człowieka. I okazało się, że studenci bardziej się obawiali tego bota przypominającego człowieka, niż tego bota, z którym po prostu rozmawiali sobie w wymiarze tekstowym. Tak? Czyli taka pewnego rodzaju personalizacja sztucznej inteligencji nadal w naszej świadomości wiąże się z pewnego rodzaju obawami. Jeżeli weźmiemy pod uwagę rynek Polaków, Czechów i Węgrów, co też jak gdyby to zbadało IBM, okazuje się, że tak na dobrą sprawę nasz stosunek do sztucznej inteligencji jest podobny trochę też do Węgrów. My jesteśmy otwarci, akceptujemy te zmiany, które się pojawiają. To jest też, myślę, pewnego rodzaju cecha trochę taka nasza, że Polacy w tym obszarze Unii Europejskiej rzeczywiście są otwarci na różnego rodzaju innowacje i chwała, myślę, nam za to, tak? Natomiast tak na dobrą sprawę cały czas w kontekście sztucznej inteligencji poruszamy się po takiej obszarze, po takim trochę obszarze fantastyki naukowej z jednej strony, z drugiej strony wydaje nam się, że rzeczywiście coraz częściej mamy z tą sztuczną inteligencją na co dzień do czynienia. Ja czasami spotykam się z takimi historiami, no wyobraźmy sobie, że zajeżdżam na stację benzynową w małym mieście, jest ciemno, dookoła szczekają psy, dla ułatwienia dodam bardzo złe psy. Tankuję paliwo, mała stacja, wchodzę na tą stację, chcę zapłacić, pani mówi: dzień dobry, panie Jacku. Pierwszy, mówię, skąd się znamy? Pierwszy raz się widzimy na oczy, tak? Jak się panu morsowało w ubiegłym tygodniu? Tak? Mówię, kurczę, no, kobieto, tak? No zaraz. Jak się czuje pański kot Sherlock, tak? A jak się czuje pana żona i czy pański syn zdał ostatnio egzamin z prawa, bo jest sesja? Kurczę, to kobieto, pierwszy raz się widzimy, nie mogę sobie przypomnieć skąd w ogóle, tak? Skąd pani to wszystko wie, tak? A wie pan, bo system identyfikacji twarzy rozpoznał pana tankującego na stacji benzynowej, pan Jacek Kotarbiński, okej. System natychmiast pokazał wszystkie dane, które ma na pański temat z różnych obszarów mediów społecznościowych i ten system mi powiedział zadać pytanie o kota Sherlocka, zadać pytanie o morsowanie, może pan kupi dodatkową kawę, tak? Może założy sobie kartę lojalnościową, może nabije jakieś dodatkowe punkty. I to jest dokładnie sytuacja, w której my z jednej strony też sztucznej inteligencji trochę się boimy, no bo tak na dobrą sprawę sztuczna inteligencja nie może funkcjonować bez zbierania danych o nas. Z drugiej strony oczekujemy, że ta sztuczna inteligencja będzie doprowadzać do pełnej indywidualizacji naszej oferty, tak? Że system będzie dokładnie wiedział, kim my jesteśmy, skąd się wzięliśmy, czego oczekujemy, czego możemy potrzebować, tak? Bo na tej podstawie ona będzie wymyślać sobie, czego ewentualnie będziemy oczekiwać, tak? Może pani na stacji benzynowej zaproponuje mi jakiś szlafroczek do morsowania, tak? A komuś innemu zaproponuje coś do biegania, tak? Albo kijek do selfie. No wszystko kwestia tego, jaka będzie analiza. No ale inny przykład, tak? No Rezerwuję miejsce w hotelu. Hotel pokazuje przy rezerwacji, że cena jest X, tak? Okej, dokonuję rezerwacji po tej cenie X. Za chwilę przychodzi mi potwierdzenie tej rezerwacji, ale cena nie jest już X, tylko cena jest X plus 20%. Ja mówię, ale w ogóle, ale o co chodzi, tak? Dlaczego? Korzystałem z oferty przy cenie X, a teraz mam potwierdzić cenę X plus jakiś procent? Co jest grane, tak? Ja rozumiem, o co chodzi z systemem dynamicznych cen, no ale nie przesadzajmy, tak? No i pani mówi, no wie pan, bo to sztuczna inteligencja naszego hotelu, tak? Aktualnie sprzedaliśmy w tym czasie dodatkowe 9 czy 10 pokoi, w związku z tym cena wzrosła, tak? Bo zmniejszyła się liczba puli dostępnych pokoi hotelowych. I ja w tym momencie mówię, ale o co chodzi, tak? Zauważcie, nie jestem oszukiwany przez ten hotel, bo ja akceptuję to, że mogą się ceny zmieniać w dowolny sposób, tak? Tak jak sobie kupujemy bilety lotnicze. Ale ja czuję się oszukany w tym sensie, że mam określone negatywne emocje, że cena się zmieniła pomiędzy dokonaniem przeze mnie rezerwacji w określonej cenie, a ostatecznym potwierdzeniem tego. I ja rezygnuję z tego hotelu i mówię, sorry kochani, nigdy więcej, jeżeli robicie tego rodzaju numery. Tak? I teraz zauważcie, w tym obszarze z jednej strony narzędzi, które nam dostarcza sztuczna inteligencja, pojawia się ten element emocjonalny związany z marką, związany z waszym biznesem, czy związany z właścicielami, z influencerami na przykład, który jednak przez tą sztuczną inteligencję nie jest ogrywany, czy nie może być ogrywany do czasu, dopóki ta sztuczna inteligencja nie będzie miała określonej świadomości. My dążymy do poszukiwania może tego algorytmu, cudownego algorytmu na jakąś tam świadomość sztucznej inteligencji. Są projekty dotyczące debat na przykład już, gdzie sztuczna inteligencja z jednej strony analizuje wszelkie dostępne dane na temat jakiegoś tam zagadnienia i prowadzi debaty z ludźmi. Jest sztuczna inteligencja dzisiaj, która dąży do tego, żeby na przykład zrozumieć mowę delfinów. Naukowcy przewidują, że gdzieś do 2021 roku uda im się w jakimś zakresie zrozumieć tę mowę. Delfiny porozumiewają się nie tylko gwizdnięciami czy świstami, ale również porozumiewają się poprzez ruchy swojego ciała, tak? I to może być bardzo ciekawe, jeżeli uda nam się zrozumieć na przykład mowę zwierząt, czy znajdziemy sposoby na to, żeby zacząć rozumieć mowę zwierząt, nasz świat może się rzeczywiście w bardzo dynamiczny sposób zmieniać. Poszukujemy również sposobów na to, żeby porozumiewać się z robotami. Te pierwsze próby, jest pierwszy ten robot policyjny w Dubaju, który gdzieś tam funkcjonuje, ale na razie w zasadzie nauczono go jedynie salutowania, mówienia pozdrowień w iluś tam językach. Natomiast cała reszta musi być realizowana przy pomocy ekranu dotykowego. Można powiedzieć, jest to pewnego rodzaju gadżet, tak, który jak gdyby fajnie wygląda, ale już w tym kontekście idziemy w kierunku typowej ery robotyki, tak, czyli budowania jednak w taki sposób sztucznej inteligencji w kontekście obudowy, żeby ona trochę przypominała człowieka. Oczywiście temat bardzo gorący, czyli aut autonomicznych. Wszyscy się prześcigają, czy to jest wizja, czy te auta autonomiczne pojawią się za 5 lat, czy za 10 lat, czy za 15 lat na naszych drogach. W moim przekonaniu najpierw w tym zakresie pojawią się może bardziej ciężarówki, bardziej konwoje ciężarówek, które będą po prostu w równym takcie jeździć sobie naszymi drogami. Natomiast problem główny polega na tym, że jednak nasze ludzkie życie jest pełne takiej chaotycznej nieprzewidywalności. I teraz zbudowanie algorytmów sztucznej inteligencji, które opanują ten chaos, jest rzeczywiście bardzo wyjątkowym wyzwaniem. Niektórzy mówią, że jeszcze na tym poziomie jest to bardzo, bardzo, bardzo trudne do ogarnięcia. Druga kwestia, oczywiście pojawiają się kwestie prawne, tak, dotyczące tego, w jaki sposób ewentualne wypadki czy odszkodowania mają być traktowane w tym systemie. Bo zauważcie jedną rzecz. Jeżeli mamy odkurzacz, który jest oparty o sztuczną inteligencję, to on sobie może ileś tam razy w tą ścianę uderzyć. Natomiast samochód autonomiczny już w tą ścianę uderzyć jak gdyby nie może. Tak? Okazuje się, że dążymy do takiej sztucznej inteligencji, której skutki działania nie będą miały tego tragicznego zdarzenia, czyli musi być po prostu ilość tego rodzaju wypadków musi być w zasadzie zerowa. Tak? W kontekście sztucznej inteligencji pojawiają się również dwie kwestie. Bardzo mocno rozbudowane systemy identyfikacji twarzy łączone z big data. Tak? W języku marketingowym to się nazywa poszukiwanie insightów, czyli szukamy takich, można powiedzieć, oczekiwań klientów, które jesteśmy w stanie zaspokoić przy pomocy naszego modelu biznesowego. I na zakończenie to jest sytuacja na swój sposób skrajna. Jest firma Faception, która łączy ze sobą sztuczną inteligencję z systemem rozpoznawania twarzy w taki sposób, żeby poszukiwać przestępców. Jest to metoda bardzo mocno dyskusyjna, ale oni wychodzą z takiego założenia, że na podstawie naszej twarzy jesteśmy w stanie ocenić, czy ktoś jest potencjalnym przestępcą, czy nie. To jest trochę wizja raportu mniejszości, gdzie w tym raporcie mniejszości, jak większość z Was pamięta, tego rodzaju poszukiwania dotyczące przewidywania przestępstw i aresztowania w kontekście przewidywania przestępstw były pewną wizją fantastyczną. To wszystko z mojej strony. Zmieściłem się. Dziękuję za uwagę.
Brawo!
Wszystkiego dobrego.